Moi drodzy, jak zapewne wiecie, no bo na sto procent wiecie, mój kanał głównie się składa z kontentu złożonego z Fify, no i ogółem piłka nożna, tu gdzieś Rocket League się przewinie, dlatego dzisiaj postawimy na coś, no trochę nietypowego. Mianowicie zagramy sobie w LEGO Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, ale zagramy z pewnym gościem. Na samym początku chciałbym jeszcze podziękować firmie Cenega za dostarczenie właśnie owej gry w moje rączki, dzięki czemu będę mógł ogrywać właśnie LEGO Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy z moją młodszą siostrą Hanią. Że młodą już raczej znacie. Przywitaj się ze wszystkimi, powiedz cześć wszystkim.
Cześć.
W takim razie, młoda, rozpoczynamy. To tak, ty mówiłeś, że ty znasz Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy, tak?
Tak, ale ja widziałam tylko trochę połowę, bo połowa to jest na, bo połowa jest na końcu.
Oglądałaś połowę, bo połowa jest na końcu?
Nie, że ja oglądałam połowę.
Aha, no ale patrz, rozdział pierwszy. Szturm na Jakku. Ja ci będę czytał wszystko, okej?
Mhm.
Dobra. Luke Skywalker zniknął. Podczas jego nieobecności na gruzach Imperium wyrósł najwyższy porządek, który nie spocznie, dopóki Skywalker, ostatni Jedi, nie zostanie zniszczony. Tymczasem wspierana przez Republikę generał Leila Organa stanęła... Leia, Boże, nie Leila. Leia Organa stanęła na czele ruchu oporu i próbuje odnaleźć brata oraz zyskać jego wsparcie w przywróceniu pokoju oraz porządku w galaktyce. Ruch oporu otrzymał w końcu informację, że jeden z nich, z ich sojuszników jest w posiadaniu bezcennych danych, które mogą pomóc w osiągnięciu celu. Poe Dameron, najlepszy pilot organizacji, zostaje wysłany na misję. Jo, fajnie, co? A ty coś umiesz tutaj przeczytać, czy nie?
Nic jeszcze w ogóle nie umiem.
Nie umiesz jeszcze czytać? Hmm, nauczysz się jeszcze.
Uczę się cały czas czytać.
A, a co umiesz już przeczytać?
Jeśli to się zaczyna na ch.
Jak coś się zaczyna na chy, czyli Hania na przykład umiesz przeczytać, tak?
Tak.
A, okej, patrz, zaczyna się. Da nam jeszcze troszeczkę głośniej. Patrz!
Jeśli chcemy się wydostać, to tylko przez nich.
Yeah. Czekaj.
Jasne, ale nie widzę tu żadnej wieżyczki.
Co mam robić? Mów mi. Muszę do nich strzelać mam, czy co mam robić?
Hmm. Nie wiem.
Nie wiesz? Czekaj.
To jest wszystko, co możesz. Strzelaj. Wszystko.
Strzelam, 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 młoda, ale ich jest tutaj coraz więcej, młoda.
O, trafiła.
Trafiłem, dałem radę, co? Czekaj, musimy pozbierać klocki. Te klocki to są dla nas jak pieniążki, więc musimy je zbierać. Musisz mi mówić, gdzie mam klocki, żebym wiedział, że mam je zbierać, okej?
Tam.
Tam są jeszcze. O, tu coś jest. Czekaj, tu muszę kółkiem strzelić. Pomóż mi, naciskaj kółko szybko. Szybko naciskaj kółko, tutaj, tak, szybciutko. Naciskaj, musisz naciskać szybko. Dajesz radę, dajesz radę, jeszcze, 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 młoda, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, czekaj, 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 już prawie. No wciskaj, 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 bo zaraz się skończy. Dobra, dałaś radę, już. Patrz, czekaj, coś się... O! No i co, wieżę rozwaliłaś.
Ale to ty mi kazałeś.
No bo, no ale ja nie wiedziałem, że ty rozwalisz wieżę. Dlaczego rozwalałaś wieżę? Nie, żartuję, tak trzeba było zrobić. Dobrze jest. Dobrze zrobiłaś, piąteczka. No. Dobra, to teraz tutaj musimy coś... Co? A, musimy się przełączyć na tą kulkę. Wiesz, jak ta kulka się nazywa, co tutaj z nami jeździ?
Um,
Wiesz, czy nie?
troszkę tak.
No to kto to jest?
No,
To jest B B osiem młoda.
no wiedziałam.
A, wiedziałaś, no teraz to wiedziałaś. Dobra, czekaj, musimy chyba zhakować tutaj ee, rakietę, tak mi się wydaje. Dobra, jest.
No,
Znaczy to nie jest rakieta, to jest jakaś wyrzutnia, czy co to? Wow!
co ona robi?
No, strzeliła w statek szturmowców.
Nie podoba mi się to, co oni budują.
Bum.
Nie podoba mi się to, co... Co będziemy musieli zrobić?
Nie mam pojęcia!
Ty! Twojego kumpla złapali!
Musimy, musimy, musimy pomóc naszemu koledze, bo go złapali.
Musimy im pomóc!
Czekaj, dobra, szybko trzeba się schować. I teraz patrz. Boom! Patrz. I następny. A patrz, możemy się zmienić pozycjami i teraz strzelamy panią. Fajnie, co? A, zmienimy się z powrotem na Poe Damerona. Czy kogo? Kim wolisz, żebyśmy grali? Tym, czy tamtą wcześniejszą panią?
Uwaga, szturmowcy!
Ty...
Tym, tym to ty chcesz.
Zbliżają się czarne charaktery.
A, no to ja sobie zostanę tutaj.
Cieszę się, że poszłam z tobą, a nie z Krazem.
Dobra. Dobra, przejdziemy sobie trochę dalej.
To jest Lara.
A czekaj, nie, jeszcze nie możemy dalej iść. Jeszcze cały czas nas tutaj atakują, młoda.
Jak my ich zaatakujemy wszystkich, to już chyba drugi też.
To już co?
Jak wszystkich.
Ale to nie mów do mnie, musisz mówić do mikrofonu. Tutaj nas muszą też słyszeć, bo jak nas nie będą słyszeć, no to tak trochę niefajnie, nie? To tak samo jakbyś w towarzystwie szeptała. Nie wolno szeptać w towarzystwie, to jest niegrzeczne. E, co ty? Tyknęłaś mi pada.
Sorry.
Spoko, nic się nie stało.
<gasps> O, rozwalili nas.
Nadlatuje kolejny transporter.
Się rozpadliśmy.
E.
A, dobra, tutaj już możemy... Dobra, o to mi chodziło, żebyśmy się właśnie zmienili pozycjami.
Możesz to przeskanować czy coś, no nie?
Dobra, kiedy wskaźnik bojowy jest na...
Widzisz jakieś słabe punkty?
Dobra, czekaj.
Ile mamy już
O, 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 coś tutaj jest.
Ile mamy pieniędzy?
Dobra, czekaj, coś się... O! Dobra, tutaj musimy... Gdzie musimy teraz strzelać, młoda?
Nie wiem.
Mówią, że strzelaj w słabe punkty. Gdzie tutaj jest jakiś podświetlony? Tam jest coś u góry chyba podświetlone, co?
Mm. Tak, widzę, widzę. O, te kółka.
Trzeba zniszczyć tę wieżyczkę blasterową.
Ile mamy jeszcze pieniędzy już?
Ogniwa paliwowe na cel!
Dobra, czekaj, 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 zaraz tam strzelę. Dobra, udało się. Dobra.
Dużo się wystraszyłam tego strzela.
Straszy... Wystraszyłaś się strzelania?
Ile mamy już, już pieniędzy?
Młoda, mamy dwadzieścia osiem tysięcy.
Więcej jak pani?
No więcej od pani. To chyba dobrze, co?
Tak.
No, bardzo dobrze. Strzeluj do celów LEGO, aby zniszczyć materiały wybuchowe. Gdzie tu są cele LEGO? Młoda, widzisz coś tutaj, co mamy zaznaczone? A czekaj, tu są, tu są, tu są, tu są.
W.
Tak jest! Patrz jak pięknie. O to chodzi. <laughs> Patrz jak się wbił.
<laughs> Kto wygrał?
No my wygraliśmy.
Hurra!
<gasps> O, rozpadłem się na klocki. No ale czekaj, pozbieramy je szybciutko.
Czemu? O, o, mamy mnóstwo.
Mamy mnóstwo, patrz. I możemy go kopnąć. <clears throat> I się rozpadł.
<laughs>
O czekaj, trzeba tutaj...
Staram się, ale coś mi chyba właśnie wpełzło do nogawki.
Dobra, czekaj, musimy ich zaznaczyć, bo wtedy do nich strzelimy pojedynczo.
No! Nikt mnie nie będzie atakował w mojej osadzie! Muszę ich zabrać w bezpieczne miejsce. Twój przyjaciel jest na północ stąd, przy chacie.
O! Patrz, po... nawet nie wiem co zrobiłem, ale się połączyłem, gdzieś ciągniemy liną.
Pośpiesz się!
Nie martw się, tam jest wieża ciśnień.
Dobra. Wieża ciśnień, spoko.
Czemu się połączyliście?
Czemu co zrobiliśmy?
No czemu jest tak teraz?
Czemu się rozłączyliśmy? No bo ona poszła spełniać swoje zadanie, a my musimy spełnić swoje teraz, młoda. O, czekaj.
Ale jakie?
O, patrz.
Robić to?
No chyba tak.
Co robi się?
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Ja tak samo. Mamy tak?
<clears throat> Pokazał nam kciuka w górę. Chyba mu się spodobało. I tyle w sumie. Dobra, to się zmienimy z powrotem na poła i to... Naraz, budujemy tamto drugie, co tam było. Tamto było ciekawsze, co?
Dobra.
Dobra. O, tutaj chyba też B B osiem będzie potrzebny. B B osiem to jest kto? To jest ten duży, czy to jest ta kuleczka? Młoda.
No, to było ta kuleczka.
Okej, to idziemy. A ty miałaś, młoda, mówić, gdzie są klocki, żebym ja zbierał. Musisz patrzeć, gdzie są klocki, bo ja inaczej nie będę wiedział, gdzie mam zbierać. Dobra. O, patrz, i wylaliśmy wodę, udało się.
Czemu?
No, żeby ugasić płomienie.
No, ale nie wszystkie. O. Musimy wszystkie.
Gdzie są klocki? Mów mi.
Tam, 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 tam.
Dobrze, zbieram. Tu są.
Tam, tam, tu, tu, tam, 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 tu, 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 tu.
Tu. I tu jeszcze coś są? Dobra, super. Dobra, czekaj, tam się musimy zaczepić liną. Tutaj może tylko pół. <gasps> Zaszli do nas! Szybko musimy do nich strzelać!
O! Nieźle, strzelasz do nich.
No kurczę. Profesjonalnie, nie?
No, fajowo.
Dobra.
Zbiorę klocki.
To tutaj znowu musi być, jak jest, tutaj się nam pokazuje to, to kto tutaj musi być?
Mm, pół.
Nie Poe. Tutaj, patrz, Poe to jest tu, a to jest B B osiem. To kto tutaj musi być?
Nie.
No kuleczka, tak? Kuleczka, tak?
Tak.
No to kuleczka to jest właśnie B B osiem młoda.
No.
Dobra, i teraz musimy dopasować tutaj układankę. A. Patrz, udało się.
No, zbieraj.
Zbierać, dobrze, zbieram, zbieram. O, patrz, możemy przejechać chyba. Wow! Hej. Całą planszę rozwalił.
Co?
Całą planszę rozwalił ten statek, jak poleciał.
Czemu?
Uważaj na siebie, Bibi.
Ogniowy szturmowiec. Hej. Co musimy zrobić teraz, młoda?
Woda, woda.
Wodę? A co, woda gasi ogień?
Tak, bo, bo widziałam, bo widziałam w telewizji, że jak strażacy wężem z wody leją na pożar, a pożar się ugasił, no i już.
Co ty gadasz? To co, my też musimy tam polać wodą, tak?
Tak.
Czekaj, tutaj kto...
B B A.
Nie, to nie jest B B osiem, tutaj Chewbacca tylko może, a my tutaj nie możemy podejść. Hmm, co my tutaj mamy zrobić teraz, młoda?
Nie mam pojęcia. Ej, rozwalili na straży.
O, czekaj, coś możemy zbudować.
Mm.
Co tutaj możemy zbudować? Spróbujmy najpierw to. I tutaj pewnie B B osiem. Ej. A nie odwróciliśmy jego uwagę, patrz. To popcorn jest.
Kogo?
I patrz, teraz możemy... Odwróciliśmy ich uwagę, teraz możemy.
Zraszacz nie działa! Nie mogę ugasić ognia! Musimy ratować Lorasa Możesz to
Nie mogą ugasić ognia, młoda.
No.
naprawić? Ja się nie znam na maszynach.
Mm.
Woda wycieka, jak jest przecięty szlauf, to woda wycieka. Musimy to naprawić, młoda.
Mm.
Tylko najpierw tutaj zmienimy.
O, a potem co będziemy robić z tych pieniędzy?
Z tych pieniędzy, no nie wiem. O, tutaj coś jest.
Pomo- połączymy wszystkie nasze pieniążki?
Nie wiem, młoda. Tutaj chyba coś... Ło!
Mamy pieniążki, brawo. Ty zbierasz złote.
Zbieram złote, no. Dobra, tutaj chyba musi przyjść Poe. Tak jest. I patrz, teraz zbudujemy sobie pompę ciśnieniową, ale najpierw damy tutaj. Tutaj wejdzie sobie B B osiem.
Wydaje mi się, że musisz najpierw napełnić pojemniki zraszacza.
Aha, czyli nie, stop. Czyli źle, pomyliłem się. Czyli najpierw musimy zbudować tutaj. Patrz, zrobimy taką pompę, żeby woda mogła swobodnie przepływać. I teraz trzeba tutaj je napełnić. Dobra, udało się. I teraz trzeba zbudować tam. Tą stację sterującą tam, o.
No fajowo.
Fajowo, no. I dobra.
B B A
B B, B B osiem, powtórz.
B B osiem nią steruje.
B B osiem nią steruje, no.
Oj.
Dobra, patrz.
Przecież tam jest. Co to jest tam kręci? Co to tak kręci?
Ja nie mam pojęcia, młoda.
Co on robi?
A nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi.
Nagle zaczął tak się bawić. Chyba wie, co robić.
No nie wiem właśnie, no tu powinno coś tutaj... Może teraz trzeba rozwalić? O, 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 wiem, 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 wiem. Tu trzeba naprawić to. Dobra, super. I teraz będzie to mógł e, B B osiem czy Poe? B B osiem, tak, B B osiem to teraz może naprawić. Zhakować musi to.
A gdzie on jest?
B B osiem jest tutaj, widzisz?
Mm. O, dobre.
No.
Tam jest! Tędy!
Dobra, przełączamy się na Poe'a, bo tutaj są szturmowce.
Co to za statek?
To jest statek. Patrz. To jest Kylo Ren. On jest strasznie zły.
Boisz się?
Jakże się zestarzałeś.
Nie.
Tobie przydarzyło się coś gorszego.
Wiesz, po co przychodzę.
No wiem. Kiedy byłam w szpitalu, widziałam tego.
Kylo Rena, no.
No.
Słyszysz? Wrócę po ciebie! Będzie dobrze!
Mapa z kryjówką Skywalkera. Wiemy, że ją masz. Teraz oddasz ją najwyższemu porządkowi.
Porządek narodził się po ciemnej stronie. Ty nie.
Pokażę ci ciemną stronę.
<gasps>
No wiedziałam, że ma taki miecz. Wiedziałam, że ma taki miecz. On. Wiedziałam, że on miał...
Ale patrz, nie działa mu ten miecz. Patrz.
Przeszukać go.
<clears throat>
Na pokład z nim.
Co? Co się stało? On odpalił?
F N dwa jeden osiem siedem. Przekaż swój blaster do inspekcji.
Czemu?
No koniec, udało się nam. Zabraliśmy mapę, daliśmy ją B B osiem i B B osiem uciekł. Patrz, skończyliśmy misję.
Ech.
Dobra, moi drodzy, to w każdym razie był, było na tyle, jeżeli chodzi o ten taki luźniejszy materiał. Po prostu pograliśmy sobie w młodą z, w LEGO Gwiezdne Wojny. Nie była to FIFA, ale młoda, podobało ci się?
Bardzo, bardzo, bardzo.
No to super. W takim razie, moi drodzy, żegnamy się z wami. Ze mną oczywiście była moja młodsza siostra Hanka.
Pa.
No i na razie i pa pa.